Dzisiaj w moim Espasiku postanowiłem wymienić dmuchawę. Nie wiem, ktoś się kiedyś zastanawiał, gdzie jest dmuchawa w Espasie. Tam jest przód samochodu. Tu jest, zdejmujemy taki metal pod spodem. Odkręcamy cały plastik i dochodzimy do dmuchawy. Dmuchawa tanią sprawą nie jest, ale ona mi tak dziwnie się zachowuje. Jak kupiłem ten samochód, to w ogóle to nie działało, więc zgłosiłem do sprzedającego, wymienił mi to. I w tym momencie mamy takie coś. Jak się włączy to na wyższe biegi, to po prostu wyje. Ja tak wyje i tak trzęsie się. Więc stwierdziłem, że kupię nową i zaraz będziemy to wstawiać. Także jak ktoś kiedyś wyszukał, gdzie jest to cudo. Także masa takich malutkich śrubeczek z wewnętrznym torksem, czyli tak jakby takie sokety, nasadki na torksa malutkie. Ewentualnie można to oszukać chyba piąteczką nasadką. No i zdejmujemy, tu właśnie był metal, to wchodzi aż tutaj, w tym miejscu taki metal. I później wypinamy cały plastik i można będzie to wymienić. Mam nadzieję, że wreszcie będzie się zachowywać tak, jak powinien. Dobrze, teraz filmik z celu kup sobie samochód u Janusza. Zobaczcie, po prostu no, szczerze nie wierzę w to, co widzę, nie? To jest tak zamontowano turbinę. Tak. Może w sumie nie powinienem robić tej reklamy, ale samochód został kupiony w Axholme Car Exchange w Anglii. Tak jego mechanik zamontował mi nową turbinę i myślę, czemu to na wysokich obrotach świruje? Dlatego, że kawałka nie ma. Czyli dokładnie tak, jak podejrzewałem. Brawo, nie? Także jednak 1000 zł na nową turbinkę było dobre wydanie pieniążki. Super po prostu.